Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, obchodzimy Wielką Noc. Dlaczego wielką? Bo ta noc jest niezwykła, bo jest to noc jedyna, która zmieniła losy człowieka, a także wpłynęła na dzieje całego wszechświata. To jest noc, która, jak przed chwilą słyszeliśmy w tym przepięknym orędziu wielkanocnym Exultet, noc, która światłem ognistego słupa rozproszyła ciemności grzechu. A teraz ta sama noc wszystkich wierzących w Chrystusa do łaski przywraca i gromadzi w społeczności świętych. Dlaczego? Dlatego, bo właśnie tej nocy Chrystus zmartwychwstał, wyszedł z grobu jako zwycięzca śmierci, piekła i szatana. Chrystus zmartwychwstał pod osłoną nocy. Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremna by była nasza wiara, daremne nasze nadzieje, ale On zmartwychwstał. Całą dramaturgię tej wielkiej nocy doskonale oddaje dzisiejsza Ewangelia Święta przed chwilą usłyszana. Możemy dostrzec w niej swego rodzaju dwubiegunowość opisywanych wydarzeń. Pierwszy biegun To opis poruszenia sił przyrody, opis trzęsienia ziemi, bo Chrystus zmartwychwstając poruszył całą ziemię i cały wszechświat, a nie tylko człowieka. Przypomnijmy sobie, że to trzęsienie ziemi było także, gdy Pan Jezus umierał na krzyżu. I wtedy pękła skała. I możemy do dzisiaj w Bazylice Bożego Grobu to pęknięcie skały widzieć. Jest to niezwykle poruszające, bo to jest absolutnie autentyczne. To właśnie było. Grób Chrystusa już uległ różnej translokacji. Ale ta pęknięta skała, muszę powiedzieć szczerze, proszę mi to wybaczyć, na mnie osobiście właśnie tam w Jerozolimie wywierała zawsze największe wrażenie. To był niemy świadek, niemy znak także. Jezus, gdy zmartwychwstał, podaje dzisiejsza Ewangelia Święta w czasie owego trzęsienia ziemi, strażnicy stali się jak martwi. Ciekawe zdanie. Strażnicy nie widzieli Chrystusa zmartwychwstałego. I nikt w momencie zmartwychwstania, jak wiemy, Jezusa nie zobaczył. Dalszy ciąg tego pierwszego biegunu wydarzenia to jest zjawienie się anioła, wstąpienie anioła, który, jak podaje ewangelista, odsunął kamień. Kamień był oczywiście bardzo ciężki. Wystraszone niewiasty przychodzą do grobu. Wystraszone, nie wiedzą, co się dzieje. Widzą kamień odsunięty. I oto anioł mówi do nich: nie bójcie się. Idźcie, oznajmijcie to uczniom, że on zmartwychwstał. Nie masz go tu. Oto miejsce, gdzie był złożony.
Jak wiemy, samego zmartwychwstania, powtórzmy to raz jeszcze, nikt nie widział. Bo zmartwychwstanie Chrystusa przekracza wymiary ludzkiego umysłu. Bo zmartwychwstanie Chrystusa oznacza rzeczywistość innego świata, świata transcendentnego, niedostępnego dla materii, do której przynależy człowiek, ale dostępnego dla ducha. I to nas czeka. Ten pierwszy biegun zdominowany jest raczej lękiem. Zdominowany jest konfrontacją z wydarzeniami, które wywołują u człowieka strach i drżenie. Drugi biegun, który odnajdujemy także w opisie dzisiejszej Ewangelii, stanowi kontrast do pierwszego biegunu. Z tego drugiego bieguna bije spokój, wyciszenie, radość. I oto zaledwie oddaliły się niewiasty od grobu, pojawia się zmartwychwstały Pan. I to jedno słowo wypowiedziane przez Niego, witajcie, wprowadza całkowite uspokojenie. To jest jak gdyby cud psychologiczny. Są już spokojne i mogą udać się do apostołów. Witajcie. Rozpoznały go natychmiast. Pisze ewangelista, przytoczę raz jeszcze te słowa, a one podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. Totalna zmiana klimatu, radość w miejsce lęku. Ale z czego wynikała ta radość? Ta radość wynikała ze spotkania. To była radość płynąca ze spotkania zmartwychwstałego Pana.
Możemy się zastanawiać nad tym, drodzy siostry i bracia, co ukrywało się w głosie Jezusa, bo przecież musiał zabrzmieć ten głos tak jakoś kojąco, ale równocześnie rozpoznawalnie, tak jak dziecko odbiera głos matki, rozpoznaje natychmiast. Tak musiał zabrzmieć głos Jezusa, który one natychmiast rozpoznały. Tak często jest i z nami. Słyszymy choćby w telefonie, że ktoś mówi do nas: a, poznałem cię po głosie od razu. To jest miłe. Miło to usłyszeć. Mamy jakiś charakterystyczny tembr głosu, który powoduje, iż jesteśmy, chociaż niewidziani, jesteśmy rozpoznawani. Myślę, że coś podobnego możemy widzieć w spotkaniu Jezusa z tymi niewiastami. Zresztą inny z ewangelistów pisze, że gdy Maria przybyła do grobu i była zmartwiona tak samo, że nie ma Jezusa, myślała, że to ogrodnik i nawet odzywa się do ogrodnika: jeśli to ty zabrałeś to ciało, to powiedz mi, gdzie go ukryłeś. I co się dzieje? Słyszy wtedy jedno słowo, po prostu swoje imię, Maria. I natychmiast poznała, i natychmiast oddała pokłon i rozradowało się jej serce. To jedno słowo Jezusa. Jakżeż czułe z pewnością i jakżeż ważne. To jest, drodzy siostry i bracia, ten drugi biegun. Spotkanie. Spotkanie ze zmartwychwstałym Panem, które wywołuje radość. I jeszcze jedna myśl. Te wydarzenia opisane w dzisiejszej Ewangelii Świętej możemy także postrzegać jako przedsmak dziejów i losu każdego z nas. To może się wydawać dziwne. Jak to? W spotkaniu niewiast moje Losy? Tak, oczywiście. Możemy myśleć w oparciu o ten opis, o naszym spotkaniu z Chrystusem, o tym spotkaniu, które nastąpi w momencie śmierci. Myślę, że gdy o tym spotkaniu myślimy, to zachodzą także te dwa bieguny, które wskazaliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Mianowicie jest biegun lęku, bo gdy myślimy o naszej śmierci, o naszym przejściu, no raczej doświadczamy lęku. Doświadczamy go już teraz, jeszcze nie wiedząc, kiedy ten moment nastąpi. Ale jest także ten biegun drugi, biegun radości, który wynika ze świadomości, że po tym lęku, przez który trzeba będzie przejść, przy lęku konania, agonii, przyrównywanej przez niektórych do ciemnego tunelu, nastąpi ten drugi biegun, światło. Światło, którym jest Chrystus. Chrystus oczekujący na nas. Chrystus zmartwychwstały. To jest przejście na spotkanie z Chrystusem zmartwychwstałym. I nie bójmy się, rozpoznamy Go. To jest Jego tajemnica, jak to będzie. Ale rozpoznamy Go tak, jak te niewiasty z dzisiejszej Ewangelii. Może powita nas po imieniu, tak jak Maria. Może tylko inne słowo powie. Rozpoznamy Go. Rozpoznają Go także ludzie niewierzący. Rozpoznają Go także ludzie innych religii. Wtedy rozpoznają Go takim, jakim On naprawdę jest. Każdy poczuje się ogarnięty Jego miłością.
Dzisiejsza Ewangelia Święta uczy nas zatem, że powinniśmy nasze życie, to, które jeszcze trwa, kształtować w perspektywie oczekiwania na spotkanie. Cała nasza egzystencja zmierza ku spotkaniu ze zmartwychwstałym Panem. Oby obchód tej wielkiej nocy, której wydarzenia przekraczały wymiary ludzkiego rozumu, bo to cud zmartwychwstania, ale chociaż przekraczały rozum, to jednak prowadziły do spotkania, spotkania radosnego, umocniły w każdym z nas, drodzy siostry i bracia, wiarę w osobiste nasze spotkanie ze zmartwychwstałym Panem, spotkanie, które nastąpi, kiedy to On będzie czekał na nas u progu wieczności. Amen.
Kolejnym szczególnym znakiem w dzisiejszej liturgii jest chrzest. Przez chrzest wszyscy zostaliśmy oczyszczeni, dlatego za chwilę po błogosławieństwie wody chrzcielnej, wzywając wstawiennictwa wszystkich świętych, odnowimy nasze przyrzeczenia chrzcielne. Uczynimy to ze świecami zapalonymi od świecy paschalnej, z której ogień przyniosą nam wyznaczeni ministranci.
Najmilsi, wspólną modlitwą wspierajmy naszych braci i siostry, którzy z radosną nadzieją zbliżają się do źródła odrodzenia. Prośmy, aby Pan Bóg Wszechmogący obdarzył ich swoim miłosierdziem.
Odśpiewamy teraz litanię do Wszystkich Świętych.